Robi się późno. Chyba powinnam się schować. O nie! Ktoś tam jest? Jesus. Muszę go ratować. Okej, raz kozi śmierć chyba nie jest ślisko. On żyje?
Ała.
Wszystko gra?
A kim ty jesteś?
Chciałam ci pomóc. Wiesz co, chodź, ale to jest troszkę wysoko.
Wiesz co, radzę ci, żebyśmy poszli ten. Nie idziesz?
Zobacz, tam są liany.
Może jak wyjdziemy na sam szczyt, może zobaczymy, gdzie jest brama. Blisko swojej wyspy.
Okej. Wiesz co?
Ale jak się nazywasz?
Izabel, a ty?
Josh.
Okej, wiesz co? Dużo...
Nie, o, przez złotej głowy mam całe coś nie tak z nią. Nazywam się Mike.
To dlaczego przedstawiłaś się jako Josh?
No. Przez zawroty głowy. Nie mówiłem ci, gdy spadłem, po prostu, no, zziągnąłem trochę, bo byłem w wodzie i wiesz, muszę teraz jakoś rozgrzać.
Okej, zaraz ci rozgrzeję.
Muszę rozgrzać.
Wiesz co, czytałam dużo takich przygodowych książek, oni chorowali, harowali na tym silnie. I w ogóle, ogólnie to zawsze utykali w tropikalnych wyspach, ale też mieli różne urazy.
Ta jest bardziej zimowa.
Też mieli różne urazy, w ogóle strasznie zimno. I później się wydostawali i wracali do swoich rodzin. Więc mam jakieś 50% szans, żeby zrobić to takie książce.
No w sumie to są książki, ale dobra, idźmy na te liany, bo tracimy na to czas. Okej, jeszcze trochę. O nie!
O, masz ci los. Jesteśmy prawie na szczycie.
No dobra, ale jeszcze idźmy. Może później się na tą fiszkę.
Jest to ci bardzo potrzebne.
No tak, to moja ulubiona fiszka. Nie mam żadnej innej. <clears throat> Poza tym jak się zepsuje, to nie będę mógł wyjść z tej dżungli.
Będziesz ja jakoś idę.
No dobra. Idę dalej. Pa!
Okej.
Okej, no to jesteśmy na szczycie. O, przeniosło się, ale super! Wow, super ta fiszka! Nie! O, jak ślisko!
No to...
Nie!
Uff, masz ci los.
No chodź tu wreszcie.
No, co?
No przecież chciałeś się stąd wydostać. Ała.
Tak. A widziałaś jakąś wieżę czy coś, gdzie można wydostać?
No nie za bardzo.
No, w sumie ja też.
A co? Bardzo ci zależy, żeby się wydostać?
O, tak, zależy mi.
To nie możesz nie widzieć świata poza swoją fiszką i mi pomagać.
No dobrze, dobrze, przecież dziewczyny tak mają.
Sorry, ale ciągle ją upuszczasz. A jak chcesz się stąd wydostać,
Da, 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 da.
to musimy połączyć siły.
Pa.
To dopiero tutaj? O, widzę bramę! Gdzie? Gdzie? I trochę tak jakby odstępu pomiędzy nami, no tam. Okej. To trochę daleko stąd i w ogóle? Och, idziemy!
Założę ją też. Założę bliższą.
A tam bliższą. Co ty robisz?
Wspinam się. O nie, ona jest zamknięta!
Aha! To teraz idziemy na moją To i była moja wieża i to była też brama.
Ale to była też twoja wieża. To też jest brama. O nie.
To chodź teraz tam, gdzie ja idę. Wreszcie, dziewczyny.
To gdzie widzisz tą swoją wieżę?
Wieża? Wieża? To jest świecący słup. A brama? Chodź. Brama? Uuu, schody? Czyli to nawet nie była brama, to schody.
O nie. O, chyba utrwalimy się tutaj nie na zawsze.
Czemu utkniemy tutaj? Ło! Chodź.
Padniesz tam! Nie, moja fiszka tam zostanie.
Ugh. Albo idziesz, albo giniesz.
O, nie zostanie.
Weź ją, skoro masz ją tracić.
Ała!
Uff. Okej, musimy tu skoczyć.
Przetrwała. O, jak to? Może w tę bluszczę?
No, a widzisz inne wyjście?
Może dalej będzie inna droga?
Ech, skaczesz czy nie? Miało być na trzy. A!
Izabel.
Pani córka dostała lekkiego wstrząsu i złamanie jednej łapy, lewej kończyny dolnej. Jednak wszystko jest ok, gdy badaliśmy badania krwi. Och, to dobrze, moja kochana córunia. Och, chyba się budzi.
Okej. Słuchajcie, co tu się dzieje i gdzie ja jestem?
Druga pani jest w szpitalu.
Ale co? A, okej. A gdzie jest Mike?
Jaki Mike, kochanie, co ty bredzisz? Kochanie, dobrze się czujesz? Może niech pani mi sprawdzi, czy nie ma temperatury?
Kochanie, masz gorączkę? Boli cię coś?
Nie, nie ma.
Boli cię coś? Dobrze się czujesz? Tak, już mi lepiej. To muszę się ratować Mike'a.
Kochanie!
Au! Ach.
Mówiłam, żebyś został.
Ała.
Połóż się.
Boli mnie ta łapa.
Jak pani słyszała, ma pani złamanie kończyny dolnej.
A co z Mike'iem?
Jakim Majkiem, kochanie, przestań. Och, może ona jest po alkoholu. Niech pani sprawdzi. Musimy sprawdzić, niech pani się odwróci. Pani chuchnie. Badania sprawdzą, że jednak nie. Ale i przecież tyle godzin leżała. Gdy jeszcze...
Znaleźliście ją na ulicy.
Och, gdy jeszcze przyjechaliśmy, była ciepła, a na dworze było bardzo zimno, jednak oznaczało to, że niestety, że na szczęście musiała być przez kogoś roniona lub być w jakimś ciepłym miejscu.
Aha.
Och, ale przecież ona nie może. Na pewno jest podpita. Och, nie. Mamo, ja muszę uratować Majka. Co z nim jest?
Kochanie, 2 dni nie było cię w domu, nie jesteś pełnoletnia, a teraz znajdujemy cię na ulicy.
Dobrze jedynie, że ktoś zadzwonił po nią. Jeżeli by jeszcze kilka godzin czekała na dworze,
Mike!
byłoby już za późno.
Och, na pewno nie Mike. W ogóle, co to, czego sobie zmyśliłaś? Ugh. Wiecie co, naprawdę, będę musiała, jeśli...
Czasami, niech pani się uspokoi, czasami takie urazy głowy bywają często u właśnie pacjentów naszych. Czasami bywa to właśnie wstrząsem lub czymś, jakimiś objawami jakiejś choroby.
Okej. Okej.
Jednak dziewczynka miała wstrząs, więc to jest prawdopodobne.
Okej.
Ale on był naprawdę!
Kochanie, dobrze, okej, niech będzie. Jak tylko będziesz już myślała normalnie.
Nie teraz!
Jak tylko będziesz myślała normalnie, muszę z tobą poważnie porozmawiać.
Mamo, jestem zdrowa, muszę go ratować.
Dobrze, później. Teraz się połóż. Mogę przejść się po korytarzu.
No dobrze, zaraz ci dam kulę. Muszę jeszcze... Zaraz przyjdę. Muszę jeszcze porozmawiać z swoimi rodzicami.
Nie wytrzymam napięcia. Ona jest... Wyjdź do innego pokoju. Nie tak cię wychowałam.
Mhm. Już przyniosłam. Proszę bardzo.
Och, dzięki. Au.
Zaraz porozmawiam z swoim ojcem.
Au. Ach. Aj. Ach. Ach. Ała. Ach. Okej, już mi lepiej. Au. Ach. Ach. Och, jestem na dworze. O. Deska Majka. Okej. Au. Au, moja łapa. Co to jest? Hej. Hello? Mike. Jesteś.
O, Izabel, nie, idź do szpitala.
Ja już czuję się lepiej, tylko ta... Au. Łapa.
Błagam cię, idź do szpitala.
Jak to się stało, że jestem w szpitalu, a ty tutaj? Chodź ze mną.
Posłuchaj, to było tak, że gdy obudziłem się, słabo widziałem, ale zauważyłem koło ciebie jakąś komórkę. Powiedziałem do szpitala, że mam ranną na ulicy Rzeźbińskiej 15. Jednak z kulawą nogą dałem radę ciebie donieść i przytuliłem ciebie, żeby ci nie było zimno. Jednak zaraz przyszła policja.
Ale jesteś zmarznięty. Ale zimne masz czoło.
Utknęła mi tam łapa i nie mogłem dojść.
Chodź, zabiorę cię ze mną.
Ach, błagam, nie dasz rady. Pójdź po jakąś pomoc.
Zawołam pomoc. Chodź ze mną.
Nie mogę teraz. Pójdź po jakąś pomoc.
Coś długo spaceruje. Mamo, tato! O Jezu. Kochanie. Co to tu?
Och, błagam ciebie. Przestań nas tak denerwować.
Ale musicie ratować Majka!
Nie będziemy ratować kogoś, kogo nie ma.
Proszę pani, proszę idź ze mną. A!
Och.
Och, jej.
Tato, błagam, on jest tutaj, ratuj go!
Ach, dobrze. Jezu. Dzień dobry. Podaj mi łapę, chłopcze. Nie mogę. Mam ją złamaną. Przypominasz mi kogoś. Tato, nie czas na jakieś przypominanie sobie. Ratuj go! Dobrze.
Jezu, kochanie, to jest alkoholik. Jaki alkoholik?
Nie, niestety nie ma żadnego wskazania alkoholu.
Ratujcie go! Dobrze, pytanie tylko, kto za to zapłaci.
Postawię koszty.
Ty tyle nie masz.
Pomogę ci, ale na razie musimy go zawieźć.
I to jest ta medycyna, którą masz brać? O, kwiatki.
Tak, niestety jest bardzo niesmaczna, ale pacjenci na nią narzekają, ale gdyby jej nie brał, raczej żeby ją brał, bo niedobór jej może sprawić unik właśnie pogorszenie mięśni, więc raczej tak, więc bardzo bym prosiła, żeby podawać.
Aha, zanikanie mięśni, okej. Okej.
Pacjent jest w bardzo dobrym stanie, za jakąś godzinę piszemy receptę na wyjście.
No, cudownie.
Więc na razie ja wyjdę, zostawię was tutaj.
Dobrze się czujesz, kochanie?
Tak, już o wiele lepiej.
No, kochanie, no. Sorry, po prostu cię kocham.
Ciebie też bardzo.
Hej, to znowu my, Loverki!
Hej, hej, jesteśmy razem, ale dziękujemy za oglądanie tego odcinka, jeżeli dotrwałeś do końca. Bez zbędnego gadania napisz w komentarzu
Jeśli chcesz
odcinek.
kolejny odcinek, to napisz w komentarzu, chcę więcej. Oczywiście wtedy dowiesz się, dlaczego i w ogóle dlaczego Mike przypominał coś kogoś tacie Izabeli, czy wyzdrowieje, czy będzie chodził z Izabelą,
Dlaczego tata, czy ich miłość przetrwa?
gdzie jest jego rodzina?
Czy w ogóle ma rodzinę? Na to odpowiedzi...
Oczywiście Mike.
No tak.
Oraz wiele innych.
Jeżeli chcecie odpowiedzi na te pytania, piszcie w komentarzach chcę więcej. Jeżeli pod tym filmikiem będzie 15 łapek w górę,
Jedziemy z kolejnym odcinkiem, a wtedy dowiecie się co dalej.
przepraszam, 10 łapek w górę.
No to 15, 10, dobra, 10 łapek w górę, bo wiecie co? Wiem, że to mało, ale wy ich nie dajecie, więc od czegoś trzeba zacząć. 10 łapek, dajcie 10 łapek w górę i wtedy kolejny odcinek murowany.
No tak. No właśnie, więc stawiamy pod tym znak CDM i zapraszamy na nasze inne odcinki. Pa, pa!
Oczywiście. Zaczekaj!
O.
O nie! I oczywiście możecie w komentarzach pisać,
Odpowiedzi na te pytania, na przykład jak to się powinno skończyć, czy
bo możemy zrobić i naszą wersję, i waszą, albo w ogóle je pomieszać.
no albo zrobić tylko waszą, załóżmy.
Zależy, co nam się spodoba i w ogóle to zależy od wszystkiego.
Tak, dziękuję za oglądanie. Pa! Do następnego odcinka. Norka.